O, widzowie, jesteśmy ze SmileSlowem tacy głodni, nie mam już jedzenia, jesteśmy tacy biedni. A to wszystko przez tego Niko, który zepsuł mi maszynkę, tutaj trafiłem. A, jestem taki wściekły i jestem taki głodny. Jeżeli ktoś miałby tutaj jakieś jedzenie albo pieniążki w tej wiosce, musimy coś zrobić, no musimy, ale nie wiem co, zobacz, gdzie my w ogóle jesteśmy. SmileSlow, przydałoby się jakieś jedzenie, chociaż, a nie, tutaj jest jakaś miska ze starym jedzeniem już, o, jakiś węgiel, nic tutaj nie ma. A, o, chyba się pożygam. O, fu, SmileSlow, ale ja też to tak śmierdzi dziwnie. O! Pan villager, panie villagerze, jakiś, jakby miał pan jakieś pieniądze dla, żeby nam pomóc. Cokolwiek, proszę, żeby pan dał. A, bo jestem taki...
Nie mam żadnych pieniędzy dla was, ale jak jesteście tacy głodni, to mogę wam dać trochę ziemniaków.
O, ziemniaki, a, ziemniaki. No dobra, dziękujemy panu bardzo, dziękujemy.
Jeszcze nie ugotowane, ale mam nadzieję, że to nie przeszkadza, najwyżej sami ugotujecie.
Tak, poradzimy sobie na pewno. SmileSlow lubi ziemniaki.
Dobrze.
Ja lubię nawet surowe. Co, SmileSlow? Przecież od surowych ziemniaków boli głowa i brzuch. Widzowie, nigdy tego nie róbcie, co to w ogóle jest. O, ja sobie wstanę i tutaj zbiorę te ziemniaczki. Dobra, zbieramy, zbieramy, zbieramy. A, przydałaby się nam jakaś pomoc, cokolwiek tutaj w tej wiosce, ale tutaj nic absolutnie nie ma. Całe szczęście, że był ten villager, chociaż nie padniemy razem ze SmileSlowem z głodu.
Ha, ha, ha!
O, Niko!
Siema, biedaki, co tam?
Oni się z nas śmieją. Denerwuje mnie Niko.
Ale jecie sobie ziemniaki. <laughs> Ha, ha, widziałeś tu mi,
To wszystko przez ciebie, Niko. Idź stąd, nie chcę cię widzieć w ogóle.
A, przestań gadać, na razie.
A, oni sobie tam pobiegli, oni się mogą z nas śmiać, widzowie, bo to wszystko było przez Niko. To przez niego tutaj trafiliśmy. Lepsze ziemniaki niż wy, dokładnie SmileSlow dobrze powiedział. Lepsze ziemniaki, tak jest, hi, hi, hi. Ale co my mamy zrobić teraz? Jesteśmy tacy biedni, a tych ziemniaków się nawet nie da sprzedać. A, o, strażnicy, o nie, to o, znowu oni. Co oni mogą od nas chcieć? Przecież nic nie zrobiliśmy.
My od was możemy chcieć tylko to, żebyście dołączyli do nas i dzięki temu zarobicie dużo pieniędzy, tak jak my.
O, dużo pieniędzy, SmileSlow, słyszałeś to? Mamy zostać strażnikami?
Tak, będziecie razem z nami strażnikami, będziecie tyle kasy zarabiać.
Uuu, to kusząca propozycja. Widzowie, a wy jak myślicie, powinniśmy zostać tymi strażnikami? Zostawiacie łapkę w górę i subskrypcję koniecznie również na kanale, a my może zostaniemy strażnikami. Dobra, jeżeli tak szybko klikniecie łapeczkę w górę, to ja się zgadzam i zostanę tym strażnikiem. Uwaga, i o, ktoś chyba kliknął. O, byłeś taki szybki? Nie, niemożliwe. A dobra, no to zostajemy tymi strażnikami. Co mamy zrobić teraz? Uuu, będziecie bogaci.
Chodźcie z nami.
O, dobra, idziemy, widzowie, z tymi strażnikami, zobaczymy, gdzie oni nas zaprowadzą. O, i my idziemy do bazy tutaj tych strażników. Wow, jaka ona jest wielka, nie wiedziałem, że tak wygląda ich baza. Widzowie, a wy wiedzieliście, gdzie strażnicy mają swoją bazę? Ciekawe. Dobra, oni mają tu komputer.
Dobrze, będę poprosił wasze imię i nazwisko.
To jest SmileSlow, a ja jestem Majki.
Majki, dobrze. A nazwisko?
Majki, Majki, Majki albo Majki z bajki. <laughs> Tak.
No, nazwisko imienne, dobrze. I rozumiem, że wy chcecie tutaj dołączyć, tak? Na pewno jesteście przekonani o tym.
Tak, chcemy tutaj dołączyć na pewno, na pewno.
Okej, dobrze. Tutaj muszę wszystko wpisać.
Mhm.
Dobrze, w takim razie zapraszam państwa za mną.
Uuu, widzowie, jesteśmy chyba już strażnikami teraz. Ciekawe, gdzie oni nas prowadzą. Co to jest za korytarz tutaj? Wow. Okej.
Proszę bardzo, tutaj nie wchodzimy, tutaj są damskie przebieralnie, ale tutaj są męskie.
A, tam.
Tutaj jest, proszę państwa, wasza przebieralnia, jesteście już oficjalnie strażnikami i tutaj mam dla was bronię.
Wow.
Tutaj jest jedna i tutaj będzie druga dla kolegi.
Uuu. Wow, patrzcie, jakie mamy bronie. Wow, co to jest? Trzymaj, SmileSlow. Patrzcie, widzowie, jaką ja mam broń tutaj w ogóle wielką.
Musicie szybko przygotować, bo gra zaraz się zacznie.
O, dobra, to musimy się przebrać. Dobra, przebieramy się SmileSlow szybko i uczestniczymy w pierwszej grze. Ej, SmileSlow gdzieś sobie poszedł. Dobra, to ja się przebiorę najpierw sam. Uwaga, widzowie, przebieram się i siup. O, i się przebrałem, widzowie, spójrzcie na mnie, jak super wyglądamy razem ze SmileSlowem. Jesteśmy strażnikami. Dobra, SmileSlow, jak myślisz, co teraz mamy zrobić? O, SmileSlow klaszcze, bo się cieszy. Wow, ale super. O, ktoś tu wszedł.
Co wy tutaj robicie, chłopaki? Gra się zaraz rozpoczyna.
Zapomnieliśmy, nie mam pojęcia, SmileSlow nie ma pojęcia. No, my jesteśmy już gotowi ogólnie, panie szefie, bo to chyba jest szef.
Już, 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 ruszamy się, nie ma na co czekać. I musicie zmienić swoje bronie, tam macie je w skrzynce.
Okej, dobra, zmieniamy bronię, bo może te są jakieś lepsze. O, bo <gasps> tutaj są snajperki. Ja normalnie biorę snajperkę. O, ale będziemy celowali. O, ale już się nie mogę doczekać tego. Dobra, to przechodzimy na pierwszą grę. I widzowie, wchodzimy teraz na pierwszą rozgrywkę, jaką jest czerwone i zielone. Patrzcie, tam jest lalka sobie stoi. Po co mi te ziemniaki? Muszę je w końcu wyrzucić stąd. Teraz już mi nie będą potrzebne, bo będę bogaty, będę bogaty. Dobra, uwaga, gracze są po tamtej stronie i my teraz celujemy. Dobra, mają zielone światło, więc powinni teraz biec, ale może oni są zagubieni i nie wiedzą, o co chodzi. O, ale zaraz, co?
Nabiegniemy teraz!
Co tam robi Lumi? I Niko? Co tam robi Niko? Ej, widzowie, wy też to widzicie? Tam jest przecież Niko! A on się z nas śmiał przed chwilą, a teraz uczestniczy w Squid Game? Jak to jest w ogóle?
Nie ruszajcie się!
O, i on mówi, żeby się nie ruszać.
Teraz!
O, dobra, biegną, mają czerwone. Uuu, a my jesteśmy tutaj snajperami i będziemy w nich celować, kto się ruszy. O, dobra. I czerwone.
Uwaga, stać!
O, tam się ruszyła. O, rusza się. Uwaga, bam. Dobra. Ktoś jeszcze. O, tam się ruszają. Bam. Bam. Dobra. I tutaj bam. I jeszcze tamta się ruszyła. Bam. Dobra. I mają teraz znowu zielone, mogą biec. O.
Szybko, szybko, szybko!
A, spróbuję mu trafić pod nogi, Niko. Uwaga i bam! O!
Trafiłem.
Au!
O! Przewrócił się Niko. <laughs> Dobra.
Au, ała!
Trafiłem go prosto w nogę, widzowie, widzieliście to? Dobra, uwaga, co oni dalej robią? Oho, mogą biec dalej. To teraz trafię w Lumi, uwaga, i strzał pod nogi, o, i...
Stójcie!
O, trafiłem, dobra. Tam Niko, dobra, oni stoją teraz. Co oni robią? Czy ktoś się w ogóle rusza? Bo ja też się muszę na tym skupić.
Nie możemy się ruszać, słuchajcie mnie!
O, dobra, ja sobie przejdę tutaj. O, tam Smajslow zauważył kogoś, że się ruszył.
Dawaj, biegniemy, biegniemy wszyscy, wszyscy!
Oni biegną, dobra, strzelam w Niko pod nogi, żeby się przewrócił. O, i bam! O, dobra, muszę przeładować. O, Niko się przewrócił na samym końcu!
Ała, ała.
<laughs> Ojej, dobra, Niko jest przewrócony. Okej, ale lalka dalej się patrzy, oni muszą uważać. Dobra, lalka się otwiera i biegną. Okej, okej.
Dawać!
O, Niko się przeczołgał w ogóle. A...
O, muszę wstać.
<laughs> Niko jest przeczołgany, dobra, Lumi też uciekła, oni wszyscy uciekli. A, ale musimy im jeszcze porobić trochę kawałów za to, że się tak zaśmiali. Dobra, idziemy na następną rozgrywkę. Jesteśmy na następnej grze, jaką jest labirynt. Uczestnicy tej gry muszą uciec właśnie z takiego labiryntu, ale to nie jest takie proste. Uczestnicy podzieleni są na dwie drużyny, niebieską i drużynę czerwoną. Czerwoni mają rozwalić niebieskich, a niebiescy mają przeżyć jak najdłużej. Komu się to uda? O, czerwoni kogoś gonią, gonią, gonią. O, gonią Niko, spójrzcie. Wow, wow, wow. O, Lumi jest czerwona i ona też musi dopaść go.
Aaaa! Gonią mnie!
O, Niko ucieka, ucieka, ucieka. Wow, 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 wow.
O nie! Zaraz mnie dopadną!
O nie, oni, patrzcie, jak oni go gonią. Ilu ich jest w ogóle. Czy Niko ucieknie im? O, patrzcie, tutaj się kolejny skrada. On gdzieś ucieka, tutaj są drzwi.
Aaaa! Pomóż mi, ty ziomek!
O, próbuje znaleźć sobie sojuszników.
Aaaa!
O nie, on się patrzy w ścianę. Myśli, że go nie zauważyli. O nie, ta owca jest ślepa, co ona robi? A Lumi próbuje znaleźć kogoś niebieskiego. Oj, znalazła, patrzcie, dopadła go. O, Lumi przechodzi dalej. Widzowie, i czas się skończył. Teraz idziemy szukać graczy, bo niebiescy mogli się ukryć po to, żeby nie uczestniczyć w następnych grach, a czerwoni mogą mnie zaatakować, więc biorę swoją spluwę i idę ich szukać. Całe szczęście całą grę śledziłem tutaj na moim monitorze. Patrzcie, a tutaj Smajslow. Obok Smajslowa jest takie więzienie właśnie dla tych niebieskich, bo musimy ich wszystkich tutaj znaleźć i sprowadzić. Dobra, ja wychodzę, idziemy, uwaga, gdzie oni mogą być? Tu gdzieś powinien być też Niko. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Niko może też próbować uciec. Dobra, a my poszukajmy tych niebieskich. O, tutaj ktoś jest niebieski, uwaga, bam. O, za mną, za mną, za mną był. O, ty czerwony, a masz, a masz, a masz. O, tutaj jest niebieska. Dobra, niebieska, ty musisz iść tam. Ona się dalej myśli, że się skrada. Tak, o tak, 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 tam musisz iść, tam musisz iść, tam jest wyjście. Ona już będzie wiedziała, bo widzę, że ona się boi, więc ona nic nie będzie próbowała żadnych sztuczek. O, tutaj jest kolejny niebieski, dobrze, on dobrze biegnie.
Czy tutaj mamy kogoś czerwonego? Nie, dobra. Ej, niebieski, gdzie ty łazisz? Tutaj musisz iść, bo wygraliście grę. Dobra, gdzie oni tutaj są? Czy oni się gdzieś poukrywali, ci czerwoni? Wow, jaki ten labirynt jest wielki. Tutaj jest diamentowe przejście. Czy tutaj coś jest? Okej, idziemy. O, tutaj ktoś biegał. Kto to? O, Niko, ej, ty! Ej, Niko, chodź, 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 pomogę ci. Poczekaj, czerwony, czerwony, czerwony.
Co? Co?
Bam, chodź za mną, chodź za mną. Muszę ci coś pokazać.
Dobra, idę, idę, idę.
Pokażę ci wyjście. A, pokażę mu.
Wyjście?
Tak, pokażę Niko wyjście.
Uuu.
A tak naprawdę to nie, bo on może czegoś próbować. Dobra, idziemy. I zaraz będzie wyjście, pomożemy Niko uciec z tego labiryntu. O, tutaj jest wejście, tutaj jest niebieska. Ej, niebieska, idź już stąd, idźcie już stąd, idźcie, idźcie, idźcie. On mnie uderzył. O, ty, nie ma tak, dobra. Bam! Nie ma atakowania strażnika, to jest zabronione. Ej, Niko, gdzie ty jest? A, Niko!
Tutaj, nie mogę przejść.
Możesz przejść. A, jak ty sobie poradziłeś? Tutaj jest. O, czerwony, czerwony mnie zaatakował. Dobra, już poradziłem sobie.
Wow, co ty robisz?
Tak, Niko, chodź, tutaj jest takie specjalne są drzwi. Ja mam do nich kluczyk, bam, otworzymy sobie. Oj, tutaj jest monitor. Otwieramy, bam. I tu musisz wejść, szybko, szybko, szybko wchodź. A, jest, udało się, wpadł do mojej pułapki. <laughs> Tak, i bardzo ci tak dobrze, Niko.
Ała.
Myślałeś, że stąd uciekniesz? Nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji.
Wypuść mnie stąd!
A, nigdy cię nie wypuszczę, będziesz jeszcze musiał grać w te gry, bo zasłużyłeś na to, hihi.
A masz, a masz, a masz, a masz.
Ej, uspokój się, Niko, bo ja tutaj mam... Zobacz, co ja mam.
Dobra, schowaj to lepiej.
Dobra, widzowie, idziemy dalej. Złapaliśmy już wszystkich więźniów. Patrzcie, są tutaj uwięzieni. Jest Niko na kibelku. Ej, co ty tam robisz?
No załatwiam się, odejdź, ale wypuszczaj mnie stąd raz, dwa.
A nie wypuszczę cię, Niko, bo musisz grać tutaj do końca.
Nie, wypuść mnie proszę cię, no weź, no.
Nie, nie wypuszczę cię, nie ma takiej opcji. Teraz nikt nie ucieknie, tak jest, Smajslow dobrze powiedział. O, tu się drzwi otworzyły. Kto to? O, pan szef. Dobra, cicho jesteśmy.
No chłopaki, nieźle się spisaliście.
O, dziękujemy.
Zasługujecie na podwyżkę.
O, dziękujemy, panie liderze, dziękujemy. O, super, Smajslow, dostaniemy podwyżkę, nie będziemy musieli jeść ziemniaków. Tak, tak. Okej.
Tak, ale teraz musicie szybko iść na następną grę, bo już się zaczyna.
Okej, następna gra się zaczyna, czyli musimy przenieść więźniów i idziemy na następną grę z Smajslowem. Ja też się nie mogę doczekać. Juhu, widzowie, następna gra i jeszcze dostaniemy podwyżkę. I jesteśmy w następnej grze, widzowie, jaką jest lalka skakanka. Patrzcie, tutaj jest ten nowy chłopiec w czapce, w skarpetkach, w mokasynach. Co to za buty są w ogóle jakieś dziwne. I jest stara lalka ze Squid Game 1, wow. I tu jest taka wielka skakanka i gracze muszą przejść przez nią. Patrzcie, tu już pierwsza dziewczyna próbuje wejść na nią. Dobra, ona biegnie, biegnie. Wow, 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 czy jej się udało? O nie, i spadła, o nie, ona spadła. Dobra, następna dziewczyna. Patrzcie, Smajslow się śmieje, hi. Dobra.
Mi się
O, czy jej się uda? Słyszę ją, czy jej się uda? Dobra, uwaga.
Dawaj, idziesz!
O, villager ją popchnął. O. Dobra, przeskoczyła raz. O, i tutaj jest najcięższe teraz. O nie, i spadła! <laughs> Ale spadła! O, i teraz villager.
Ale słaba jesteś, teraz ja idę! Je!
Ej, jaki niemiły ten villager, on się z niej śmieje. Dobra, zobaczymy, jak sobie poradzi.
Opa!
Wow, jak on przeskoczył w ostatnim momencie. A Niko w niego rzuca śnieżkami, co on tam robi?
Opa!
Dobra, uwaga i o.
Opa!
I skoczył. O, patrzcie, on przeskoczył dalej, czy mu się teraz uda? O, dobra, o mały włos.
Opa! I co? I co? Jestem ekstra! Ła!
Wow, i spadł villager. O, jeszcze, ale niedobity jest, uwaga, i ja go, tak jest, dobrze, SmileSlow. Tak jest, bo jak się spada, to już się przegrywa na maksa. Dobra, ale teraz widzę, że Niko tam idzie. I Lumi?
Dobra, idę, idę, idę.
Dawaj, Niko, idziemy, szybko!
Dawaj, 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 czekaj.
O, ciekawe, jak im się uda, uwaga, o.
Opa!
O, i skoczyli we dwójkę.
Mamy to!
Ej, on rzuca śnieżkami, co to w ogóle ma być, widzowie?
Masz, a masz.
Czemu on rzuca we mnie śnieżkami? Ej, widzowie, fajna jest ta nowa gra, tak sobie po prostu można skakać, a Niko we mnie rzuca śnieżkami.
A masz!
Słuchajcie, a czy wy byście przeskoczyli taką skakankę? Koniecznie piszcie mi w komentarzu, czy umiecie skakać tak jak ja. O, proszę bardzo, hop i skaczę. Zostawiacie łapeczki w górę, zobaczymy, kto będzie pierwszy, czy ja podskakując, czy wy zostawiając łapeczkę w górę. Zobaczymy, czy jesteście tacy szybcy. Uwaga, 3, 2, 1 i skaczę, hop!
Dawaj, Niko, idziemy!
O, ciekawe, czy zostawiliście łapeczkę w górę szybciej niż ja podskoczyłem. Dobra, ja sobie będę sprawdzał. Dobra, idziemy zobaczyć, jak sobie radzą tutaj Niko i Lumi. Wow, Lumi przeskoczyła i patrzcie! I są razem teraz.
Dawaj, Niko, idziemy!
Biegnę!
O, i biegną do mety. O, dobra, Niko przeszedł już to, wow. O, i rzuca śnieżkami. A, Niko, a jeszcze cię dopadnę, zobaczysz.
Hehehe.
Zobaczysz.
Udało się nam!
Tak jest.
Dobra, widzowie, przechodzimy teraz do sypialni graczy, bo tam podobno coś się będzie działo, coś lider przygotował ciekawego. I jesteśmy już w sypialniach graczy, patrzcie, tutaj jest ta świnka ze złotem. O, i lider przyszedł, ciekawe co chce.
Teraz słyszałem, że tutaj dwie osoby oszukiwały w grach.
Uuu, ktoś oszukiwał, ciekawe kto to był.
O, widzę tego zielonego żółwia.
Co?
Zielonego żółwia.
I ta co ma włosy zielone jak żółw też powinna tu gdzieś być.
Ej, ty, Niko, chodź.
La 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 la
O, i Lumi
O,
la la
wyszła z toalety.
to ta, co była w toalecie.
la.
Chodźcie, chodźcie tutaj, o.
Co się dzieje?
O, jesteście proszeni do lidera, proszę bardzo.
Tak, natychmiast proszę tutaj przyjść.
Ej, Niko, Niko, może coś wygraliśmy? Lider nas prosi.
No nie wiem, czy
Ej, już szybko!
Na co wy czekacie?
wygraliśmy.
Natychmiast! Wy dwaj oszukiwaliście w grach, za mną.
Uuu, ciekawe gdzie ich biorą.
Dobra.
Dobra, ja muszę iść.
Jakie oszukiwanie?
Ciekawe gdzie on ich teraz prowadzi. Panie liderze, gdzie pan ich prowadzi?
Prowadzę ich do więzienia tutaj.
Do
Co?
Do więzienia nas?
więzienia? O nie, do więzienia ich prowadzi.
Tak, proszę tutaj wejść.
O nie, o nie, o nie, o nie, widzowie, co robić?
Ała, ej, strażnicy, zostawcie nas!
A!
O nie, szybko, gdzie jest SmileSlow? Muszę znaleźć SmileSlowa, musimy im pomóc jak najszybciej, bo nasi przyjaciele są w tarapatach. Już trudno, co oni tam nam zrobili, ale to nasi przyjaciele w dalszym ciągu, musimy im pomóc. SmileSlow, SmileSlow, ej, szybko, szybko. Lider porwał naszych przyjaciół, musimy ich jakoś uwolnić i musimy się stąd wydostać. Co? No tak, SmileSlow, posłuchaj, uciekamy stąd razem z naszymi przyjaciółmi, dobra? My tam teraz pójdziemy, mam nadzieję, że nie ma już tam lidera i rozprawimy się z resztą strażników i uciekniemy stąd. Dobra, chodź za mną, pójdziemy. No musimy ich uratować, widzowie. Dobra, idziemy tutaj. Tylko tam może być dużo strażników, więc się przygotuj. Dobra, ja mam broń i wchodzimy! O. O nie, Niko, uważaj! Okej, dobra, tylko teraz... O nie, oni biją Niko, a masz, a masz, a masz! Dobra, i tu bam, bam, bam. O nie, nie mogę trafić.
Uciekaj, Niko, uciekaj!
Uwaga, oni gonią ich. Dobra, jeszcze dwóch zostało, bam.
Uciekam!
O nie, skończyła mi się amunicja, pomocy SmileSlow! Uff, udało się. Ej, przyjaciele, przyjaciele, przyszliśmy po was. Słyszeliśmy, co się stało.
Przyszliście nam pomóc!
Na całe szczęście!
Tak jest, tak jest.
Dziękujemy wam!
Razem ze SmileSlowem wam pomożemy i uciekniemy stąd. Dobra, SmileSlow, ty znasz drogę. Dawaj, uciekamy tamtędy. Uciekamy, tak jest, szybko. I widzowie, dziękujemy, że oglądaliście. Widzimy się w następnych odcinkach. Zostawiacie łapeczki w górę i subskrypcję. My musimy jak najszybciej stąd uciec.